Cześć, z tej strony trapl, a w dzisiejszym materiale, podobnie jak i przed rokiem, omówimy sobie projekt Hotelu Maffiji 3, czyli największego tego typu muzycznego przedsięwzięcia w polskim internecie, w polskim rapie, dlatego już zaraz, zwięźle i treściwie, jak tylko to możliwe, podsumujemy sobie całą tegoroczną edycję oraz sobie ją ocenimy, względem oczywiście dwóch poprzednich projektów, które wiadomo, jakim wielkim sukcesem się obniosły. No ale właśnie, wiele krytyki pojawiło się wobec tegorocznego wydania, dlatego musimy popatrzeć na całość obiektywnym okiem. Dodatkowo w większym bądź mniejszym wymiarze omówimy sobie wszystkich twórców, którzy wzięli udział w tegorocznym hotelu, których tym razem było po prostu multum, a co za tym idzie, znajdowały się na nim jednocześnie osoby, które no na pewno nie pałają do siebie sympatią lub miały jakieś mocne zatargi w przeszłości. Ocenimy również twory muzyczne, które pojawią się na trzeciej płycie hotelu. Podsumujemy najciekawsze momenty vlogów, przynajmniej te, które najmocniej zapadły mi w pamięci. No nudzić na pewno się nie będziecie, zapraszam.
Muzyka znów gra przez serato, podtrzymując puls jak respirator. Spłaciłem dług z rekompensatą i to nie jest skrót. Cisnę maraton, twój idol król, lecz uzurpator. Dziś mam luz i niech trwa to, zrobię to boom, rozjebię wszystko na atom. Let's start from the bottom. Jebać samotność, chodź razem ze mną, zgubimy ostrość, mówiłem serio. Kiedyś staliśmy na rogu, lecz dziś z tym wyjdziemy na prostą. Sukces to najlepszy rewanż podobno.
Dobra, tak więc ten materiał musimy sobie zacząć od dnia 7 lutego 2023 roku, kiedy to na gali rozdania nagród Empika SBM otrzymało statuetkę w kategorii rap slash hip-hop za właśnie album Hotel Maffija 2. Jednak co najciekawsze, to podczas odbierania nagrody Białas wygłosił takie oto tajemnicze słowa odnośnie przyszłej edycji hotelu.
Nie możemy obiecać, że w tym roku projekt uda się powtórzyć, ale jedno jest pewne. Nadchodzi wiatr wielkich zmian. Dziękujemy.
No i właśnie ten wiatr wielkich zmian wydawał się dosyć zagadkowy. Fani nie do końca rozumieli, jak mają rozumieć te słowa, poza tym, że taką właśnie nazwę nosił solowy kawałek Lanka, zamykający tę ostatnią płytę. Ale już niedługo później nieco więcej światła padło na te tajemnicze słowa Białasa, ponieważ oficjalny profil SBM na Instagramie, ku zaskoczeniu wszystkich fanów, zaczął obserwować swoich dawnych członków. No, już prawie sprzed 10 lat, co było totalnym zwrotem akcji, jeśli wiemy, w jakich relacjach się ta ich wspólna przygoda zakończyła. No ale właśnie to pasowało jak ulał do tego sformułowania wiatr wielkich zmian. No i wracając do czasów teraźniejszych, to równo dnia 1 czerwca 2023 roku, czyli dokładnie w Dzień Dziecka, w identycznym terminie jak i pierwsza część tego projektu, rozpoczął się Hotel Maffija 3, ponieważ wtedy premierę miał pierwszy singiel promujący tegoroczną płytę, na którym na pewno dużym zaskoczeniem była zwrotka Tomba i Jacusia, bo pierwszy już dawno zakończył współpracę wówczas z SB Mafią, drugiego natomiast nikt się nie spodziewał na tym projekcie, ale jednocześnie właśnie ilość artystów na tym kawałku, czyli aż 16, mogła być swojego rodzaju zapowiedzią ogromnie szerokiej palety artystów, którzy wystąpili w tegorocznym Hotelu Mafii, ponieważ ja sam naliczyłem takich aż 40, Do tego około 15 producentów i inżynierów dźwięku. Tak więc na pewno to już pierwsza główna i znacząca różnica względem poprzednich projektów, no bo liczebność aktywnych osób w tym przedsięwzięciu wzrosła prawie trzykrotnie. Lokalizacja tegorocznego hotelu też dlatego musiała być znacznie większa. I tym razem padło na domki Porty Świata w Międzyzdrojach. Taki krajobraz towarzyszył nam podczas kolejnych vlogów, które znów dzień po dniu wychodziły na kanał SBM, relacjonując cały projekt od przysłowiowej kuchni. No i jak dla mnie osobiście, zawsze jest to pomimo wszystko najciekawszy punkt całego wydarzenia, no bo właśnie te wideo budują niepowtarzalny klimat oraz swojego rodzaju więź z artystami, zwłaszcza z tymi, którzy najczęściej się udzielają i urzekają swoim poczuciem humoru. I na pewno na tle innych ogromnie wyróżnia się tutaj Lanek, który przez cały czas trwania projektu swoją charyzmą, żywiołowością i ciętą gadką budował naprawdę świetną atmosferę, co było widać już od samego początku, bo gdy cała ekipa dopiero jechała autobusem na miejsce, to Lanek zdążył swoimi tekstami zrobić kontentu na pół vloga, a taki obrazek Nypla obejmującego Tomba, no nie ukrywam, wygląda totalnie abstrakcyjnie, ale słowa Białasa o wietrze wielkich zmian już też wreszcie zrozumieliśmy, tym bardziej słuchając zwrotki Solara na tym reprezentatywnym tracku płyty, który też ogólnie uważam, że wyszedł naprawdę świetnie. Brakowało mi właśnie tego typu bitów na polskiej scenie, z głównym motywem trąbki, co buduje trochę taką oficjalną, że tak powiem hymnową, ale jak najbardziej przyjemną atmosferę. Od razu kojarzy mi się to z numerem Love Now Cry Later od Lil Durka oraz samego Drake'a. I na pewno na tym kawałku wyróżnia się zwłaszcza refren Kiniego Zimmera, który wygląda na to, że podczas tych projektów wchodzi w swój ultimate tryb robienia hitów i przede wszystkim mega refrenów ogromnie wpadających w ucho. A do tego na pewno chciałbym wyróżnić zwrotki Janusza Walczuka oraz Łajciora, chociaż w trakcie projektu pojawiła się dyskusja, czy tym głównym tytułowym kawałkiem nie powinno być przypadkiem Trzecia w nocy w Międzyzdrojach od samego Matczaka, Łajciora i zaprzyjaźnionych twórców Michała, którzy przyjechali z nim na ten projekt.
Uważam, że ten numer brzmi jak wakacje 2023 roku, dosłownie. Tak uważam, no.
Fajny numer, ale nie jest jakby reprezentatywny dla projektu, nie?
Można. No jak nie jest?
No ale jak słyszeliście, Solar króciutko uciął temat i miał też tym pewnie rację, ale ogólnie jak dla mnie jest to chyba najlepszy kawałek z tej płyty. Matczak po prostu znów rozwalił system swoim refrenem, a Łajcior do tego dorzucił przekapitalną zwrotkę, przez co powoli zaczynam się zastanawiać, czy ten gość być może nie jest w tym momencie najkompletniejszym raperem na polskiej scenie. No bo na jakim bicie by nie poleciał, w jakim stylu, to zawsze brzmi to po prostu świetnie. Chociaż niestety reszta chłopaków w mojej opinii wypadła tutaj nieco gorzej i też nieco mniej do gustu przypadł mi track Skunhead, który zrobił jednak tak samo bardzo duże zainteresowanie w polskim społeczeństwie. Cóż, na pewno ciekawa koncepcja powstała wokół tego kawałka, czyli zgolone na łyso głowy raperów występujących na tym tracku. I można chyba rzec, że raperzy stworzyli tym samym taką jakby subkulturę, bo już kilku fanów postanowiło zgolić swoją głowę i zostać skunheadami, do której dołączył również i Nypel za namowami Lanka, co było jednym z komiczniejszych momentów vlogów.
Powinieneś nie mieć koszulki po prostu i to zgolić jak pojebany Slim Shady. Według mnie twoja fryzura nie jest idealna, kurwa.
Lanek dobrze mówi, trzeba przełamać tę barierę.
No i właśnie na tym tracku pojawił się po raz pierwszy Żabson, który overall tak samo naprawdę dobrze się zaprezentował na tym projekcie i pokazał, czemu od tylu lat utrzymuje się w topce polskich twórców. Jednak zdecydowanie największym zaskoczeniem a propos tego hotelu okazała się obecność byłych członków SB Mafii, czyli właśnie wcześniej wspomnianych Tomba, Dejsa, ADM, Coldiego, Danego czy też Bonsona, którzy wzięli udział w numerze pod tytułem Pomnik, bardzo ważnym i symbolicznym kawałku dla największych SBM fanów od lat, no i raczej jeszcze pół roku temu nikt by nie przypuszczał, że taki comeback jest w ogóle możliwy. A jednak, no bo właśnie w 2014 roku Dejs został bardzo hucznie wyrzucony z SB Mafii za pomocą takiego facebookowego posta, w którym to jako główny powód podano, że raper na jeden z koncertów przyszedł w sukience. No i w sumie patrząc na dzisiejsze czasy i realia, to czy SBM nie zostałoby za taki post skancelowane? Oczywiście tak tylko mówię, bo wiadomo, jaka narracja jest promowana w dzisiejszych czasach. No i później wiązało się to z licznymi wymianami disów pomiędzy Dejsem a SB Mafią, nieraz kilkunastominutowymi, w których leciały naprawdę ultra brutalne inwektywy w obydwie strony i wydawało się, że takiego konfliktu nie da się już załagodzić. Jednak jak widać, czas leczy rany. Panowie wydorośleli z dawnych zatargów i finalnie połączyli na nowo swoje siły właśnie na tym krążku.
Jestem podwójnie zaskoczony, że w ogóle mamy zaproszenie na ten projekt. Miodek mi się na serce wylewa i jest naprawdę dojebany klimat.
Jednak też nie ukrywam, że utwór Pomnik no nie przypadł mi do gustu. Jak na moje, jest po prostu zbyt długi i jednocześnie klimatycznie mulący. Za to właśnie była część SB Mafii o wiele lepiej zaprezentowała się na numerze Mówi się trudno, gdzie to właśnie mieliśmy swojego rodzaju powrót do korzeni, czyli do boombapowych bitów i gdzie po prostu jak ryby w wodzie czuli się właśnie ADM, Coldy, Bonson i Tom, który swoją drogą mega pozytywnie zaprezentował się na całym projekcie, zwłaszcza po takiej długiej przerwie. I ciekawe, czy była to jedynie jednorazowa akcja, czy być może Tomb oficjalnie powróci do składu SB. Jednak co ciekawe, naprawdę również idealnie w tych klimatach odnalazł się Fukaj, który podczas tego wydarzenia przegrał wojnę z maszyną,
Mi ręka poszła.
ponieważ na bokserze złamał sobie palca i później musiał chodzić w gipsie. Zresztą Whitecior też na tej samej zabawce uszkodził sobie łapę, więc no zgaduję, że nie przepada ona za polskim rapem. No ale ogólnie to jak to już SBM przyzwyczaiło nas na wcześniejszych projektach hotelu. Cały czas mocno starali się o to, by ta płyta była jak najbardziej zróżnicowana, by każdy kolejny kawałek był na swój sposób unikalny i by miał w sobie coś niestandardowo ciekawego. Na przykład na numerze Plaża w Międzyzdrojach w teledysku wystąpiło trzech fanów, którzy stali pod ośrodkiem chłopaków.
Bierzemy teraz trzy osoby do tego, żeby grały na klipie.
Ej, ale oni nie znają tekstu.
Dadzą radę. My też przecież kurwa nie znamy.
No jak dla mnie mega spoko, kreatywna akcja, którą ta trójka zapamięta do końca życia. Chociaż akurat kawałek nie przypadł mi jakoś do gustu. Też na pewno nie moimi klimatami muzycznymi są traki jak Pustka, na której wystąpiła legenda Sokół, jak Los, na którym wystąpił cały label 2115, czy jak Jeep Wrangler, chociaż widać, że bracia Kasperczyk się bardzo mocno postarali. Sami w ogóle wyprodukowali ten kawałek i na pewno do ich grupy odbiorców to mocno trafia. Nieco bardziej podchodzi mi natomiast numer z Gugu, Gdzie Szpaku nawinął naprawdę fajny refren, a Chivas również zrobił świetną robotę ze swoją zwrotką. Bardzo spodobał mi się natomiast numer Obcy, który ma po prostu kapitalny vibik, gdzie naprawdę świetny bicior zrobił flory. Ja coś też do swojego kawałka z Bambi samodzielnie wykonał podkład i track ogólnie oceniam jak najbardziej na plus, z tym nietypowym, abstrakcyjnym stylu Jacusia. I mówcie co chcecie, ale Bambi jak dla mnie robi jak na razie naprawdę świetną robotę ze swoją nową muzyką. Znów świetny bicior jest na kawałku Rusztą, który tym razem wykonali Lanek, Shadow oraz Warrior, gdzie zwłaszcza duże zamieszanie zrobiły wersy Nypla. No bo chłopak jak do tej pory kreowany był cały czas na takiego malucha, a tu nagle nawija tak mocno ordynarne teksty. Dlatego dla wielu był to zbyt duży kontrast.
Słyszę już to.
No ale w Stanach trzynastolatkowie nawijają 3 razy bardziej odklejone rzeczy i nikt już tam na to nie zwraca uwagi w sumie. Taka po prostu już chyba charakterystyka dzisiejszego rapu. O kim tam jeszcze nie wspominałem. No Solar i Białas wiadomo, ze swoim doświadczeniem i warsztatem trzymają bardzo wysoki poziom. BTO mnie też pozytywnie zaskoczył ze swoją zwrotką na prawdziwy trap. Bardzo spodobały mi się również eksperymenty z wokalem Lanka.
Uzyskaliśmy to gówno.
I właśnie, jeszcze kawałek Bungee, do którego mam takie mieszane uczucia w sumie. Bo z jednej strony wpada on mocno w ucho, głównie za sprawą refrenu od Kiniego. Jednak z drugiej też nie do końca są to moje klimaty. Ale oczywiście zrobił on wielki szum za sprawą dwóch ostatnio bardzo popularnych youtuberów slash streamerów, Dzinolda oraz Bandury. Jak wiadomo, ten drugi w swojej przeszłości również prężnie działał muzycznie. I co najciekawsze, to swego czasu również toczył bardzo krwiożerczego bifa z SBM, gdzie to wyzywał się nawzajem, czy to z Białasem, czy z Tombem. Jednak ten spór już dawno został zażegnany, przynajmniej z Białasem od 5 lat, bo z Tombem Bandura podał sobie rękę dopiero właśnie podczas tego projektu. I ich wspólny kawałek znów miał za sobą symboliczne znaczenie zgody. No i Bungee oczywiście też zrobiło duże zamieszanie na miejscu, bo są oni mocno charyzmatyczni. I pod kątem, że tak to ujmę, robienia show na vlogach na pewno wyróżnić mógłbym dodatkowo Whiteciora.
Szaleją te dziewczyny, no co mam zrobić?
Oprócz wcześniej wspomnianego Lanka, no i oczywiście Białasa. Pedro z Matą też zostali w mojej pamięci. Bedoes też dał 5 groszy od siebie.
Ale co, schudłeś coś?
Ty też.
No kto miał skorzystać na tych vlogach wizerunkowo, to na pewno skorzystał. Natomiast muzycznie z grupy newcomerów na pewno mocno zapamiętam Sloweza od Maty, bo chłopak widać, że chce wprowadzać swoje nowe brzmienie na polską scenę. Ma po prostu nieco inne podejście do muzyki od reszty i jak najbardziej takich artystów wspieram. Wola to samo, na pewno wie co robi, ale jego twórczość była mi już wcześniej znana. No a jeśli chodzi o nowe twarze w SBM, i mam tutaj na myśli oczywiście Szarana, Briana, Michała Anioła, czy też po prostu Kajtka, no to powiem wam, że raczej mam takie mieszane uczucia. Z jednej strony nie mogę stwierdzić, że panowie wypadli słabo, ale z drugiej to raczej po tym projekcie nikt z nich nie będzie od razu szturmował polskiej sceny. Wiecie, nikt z nich nie zyskał, tak jak na przykład Kini na dwójce. Co prawda na drugi koniec świata myślę, że jest jak najbardziej dobrym numerem, ze świetnym refrenem od Anioła, Czerwone Niebo trochę słabsze, ale też na pewno spoko w wykonaniu Kajtka. Od Briana cały czas czekam, aż wyjdzie ten kawałek, który tworzył na vlogach, bo póki co żadna ze zwrotek jakoś mega w pamięci mi nie została. Jednak widać, że chłopak dosłownie żyje muzyką całym sobą. No i Szaran, czyli artysta, który z tego co widać jest najmocniej hypowanym nowym twórcą przez SBM.
Danego wersu z repertuaru młodego Szarana, młodego geniusza.
To w nim widzę największy potencjał i też sam podobnie uważam, bo chłopak posiada na pewno bardzo dobry głos i super czutkę klimatu w tym wszystkim. Czuć u niego leciutką inspirację brzmieniami zza oceanu. No i oby tak dalej, bo w sumie jeszcze parę tygodni temu występował u mnie na piosence dnia, gdy dopiero praktycznie zaczynał od zera, a dzisiaj już tak szybko urósł, że występuje na hotelu Maffiji. I do kawałka z tytułem, z jego ksywką w nazwie, dogrywa się Białas oraz Bedoes. Tak, Borys, który swoją drogą nawinął bardzo dobrą zwrotkę na tym tracku, ale od początku zastanawiała mnie jedna kwestia, ponieważ jak przecież wiadomo, jeszcze całkiem niedawno Matczak mocno zaczepił tego twórcę na swoim kawałku, podobnie jak i jego znajomy Frosty na swoim streamie. Bedi dlatego potem odpowiedział takim postem i ogólnie panowie na 100% nie pałają do siebie sympatią, dlatego byłem ciekaw, czy dojdzie pomiędzy nimi do jakiejś interakcji na tym wydarzeniu. No ale finalnie obyło się bez dymów, jednak sam Matczak nie uniknął konfrontacji wręcz z jednym ze swoich oponentów podczas trwania wydarzenia. I co ciekawe, stało się to w Hiszpanii, ponieważ trzeciego dnia Michał wyjechał właśnie do tego kraju na event Adidasa, gdzie również zaproszenie otrzymał Żabson. Kilka wstawek z tego miejsca panowie nakręcili na vlogu. I właśnie tam najprawdopodobniej Matczak się z kimś nie dogadał, poróżnił, co finalnie eskalowało nawet do rękoczynów, bo takie właśnie rzeczy można wywnioskować z rozmów chłopaków na vlogu.
Przeżyłeś? Tak, przeżyliśmy. My tak.
A dobrze mu poszło, on myśli, że nie, ale ja obserwowałem to z boku. No tylko napierdolić go w łeb, ja tam go i ja tylko tak robiłem. Kalma, kalma.
Policja nas zatrzymała. Pokazałem komuś środkowy palec. Wspomnieli mnie, żebym takich rzeczy nie pokazywał w miejscach publicznych.
Tak, ja próbowałem.
No ale na szczęście raper dopełnił też świętą tradycję i wykonał dookoła świata, tak jak w każdej poprzedniej edycji. No i właśnie, chyba to najlepszy czas, by podsumować sobie tegoroczny Hotel Maffija, który co prawda jeszcze nie całkiem się zakończył. Nie wszystkie numery miały swoje premiery. W sumie szkoda, że nie doczekałem się tej nutki Maty Soble, bo w takiej kolaboracji wiadomo, że drzemie ogromny potencjał, ale lepiej chyba wrzucić ten materiał szybciej, póki temat jest gorący, bo do zmontowania mam jeszcze dla was ogromnie ciekawy film o Melim. No i tak jak mówiłem wam na wstępie, wiele głosów krytyki pojawiło się względem tegorocznej edycji na forach czy na grupkach. Jednakże ja nie podzielam tego zdania. Co prawda zgodzę się z tym, że czysto muzycznie, jak na razie drugi hotel był lepszy. No ale też nie przesadzajmy, przecież lipy nie ma. I na pewno chciałbym wyróżnić bardzo dobrze przekminioną koncepcję na tegoroczny projekt. No bo wygląda na to, że zaproszeni zostali wszyscy byli członkowie, którzy mieli jakąkolwiek styczność z labelem SBM i zresztą nie tylko. I właśnie przesłaniem tegorocznej edycji miało być to, by po prostu zażegnać wszystkie konflikty, przysłowiowo zakopywać topory wojenne. I jest to puenta jak najbardziej ważna, warta uwagi oraz zastosowania w życiu codziennym. Ale właśnie być może przez tą zbyt dużą ilość uczestników tegorocznej edycji ludzie nie zżyli się aż tak bardzo z tym projektem, bo był po prostu za duży miszmasz. Subskrybujcie, trzymajcie się, cześć!